Trzy znaki, że jesteś zbyt miłym facetem w związku i przez to twoja kobieta zaczyna tracić do ciebie szacunek. Numer 1 to unikanie konfliktów. Każdy miły facet woli uniknąć konfliktu i stworzyć fałszywą wersję siebie w związku, niż naprawdę zmierzyć się z tym, co się dzieje i zaryzykować, że jego partnerka będzie na niego zła. Bo dla miłego faceta lepiej, żeby ona myślała, że wszystko jest w porządku, nawet jeśli nie jest, niż żeby zajrzeć głębiej, powiedzieć prawdę i skonfrontować się z problemem. Numer 2 to szukanie aprobaty. Ciągle szukasz potwierdzenia od swojej partnerki, jeśli ona jest szczęśliwa i wszystko gra, ty też czujesz się dobrze. Ale jeśli tylko coś jest nie tak, to nagle wszystko się sypie i nie wiesz, co z tym zrobić. I numer 3, jesteś tym, który daje za dużo. To chyba najczęstsza cecha miłego faceta. Dajesz, dajesz i jeszcze raz dajesz. Jesteś przyzwyczajony do tego, że masz być opiekunem, że masz dbać o wszystkich wokół, szczególnie o swoją partnerkę, a na końcu zostawiasz samego siebie. Czujesz się winny, jeśli chcesz coś zrobić tylko dla siebie, nawet wtedy, gdy naprawdę tego potrzebujesz. Jeśli widzisz u siebie którekolwiek z tych trzech zachowań, a szczególnie jeśli wszystkie trzy, to prawdopodobnie jesteś miłym facetem. Chcę Ci w tym trochę pomóc, bo mam poradnik, w którym znajdziesz konkretne rozwiązania, które pokażą Ci, jak pozbyć się schematów miłego faceta. Jeśli skomentujesz ten film hasłem metoda, wyślę Ci go bezpośrednio. Znajdziesz w nim konkretne rozwiązania, które pokażą Ci, co potrzebujesz zrobić, żeby Twoja kobieta Cię pragnęła i jak wejść na stałe w bardziej pewną męską energię. Koniecznie go przeczytaj, zanim całkiem stracisz szacunek.